Ale może zacznijmy od tego kwiatka, którego ma pan wpięty w koszulę, byśmy wyjaśnili młodym ludziom szczególnie, którzy nie do końca wiedzą, o co chodzi.
No właśnie. Kwiat lnu, mam nadzieję, że go widać.
Widać, bardzo dobrze go widać.
To jest kwiat lnu, to jest taka nasza odpowiedź na takie żółte, takie wstrętnie wyglądające. Kilka razy w roku w Warszawie widzę, chodzą, ten żółty kwiatek jakoś się tam żonkila chyba, czy coś takiego.
Tak, tak.
No, czcimy mniejszość tą żonkilą, której liczba w Polsce według spisu z 11 roku wynosi 8600, niecałe 9000, a kilka razy ubierają te żonkile, rozdają, w tym robią tyle głosu na całą Polskę, że aż się przykro robi, co te 100, ponad 135, a niektórzy mówią i tak, 200 tysięcy zamordowanych w sposób bestialski.
No są różne estymacje. Cięty, tak.
Nie, 93% z tych zamordowanych do dzisiaj nie ma swojego krzyża, nie ma swojego miejsca, gdzie można by zapalić światełko znicz i nic po nich nie ma. Dlatego z chwilą, gdy żeśmy przenieśli ten marsz z kościoła Świętego Aleksandra do katedry praskiej, co roku uczestnicy przyklejali sobie takie maleńkie, prostokątne takie schemaciki tego kwiatka, symbolicznie, kreski, taki wektorowy kwiatek. Natomiast dzięki panu Antoniemu Dąbrowskiemu znalazł takie miejsce, gdzie jest producent i akurat to jest ten kwiatek, który będziemy chcieli docelowo, żeby wszyscy uczestnicy mieli takie kwiatki wpięte, a już 11 lipca bez chodzenia w tym kwiatku to nie, to jest dzień, to tak się nie może dziać. 11, kwiat lnu kwitł 11 lipca, kwitł i gasł tak jak ci ludzie mordowani, zwłaszcza w krwawą niedzielę, która się odbyła 11 lipca. I to jest kwiat lnu, symbolizuje pamięć rzezi, pamięć ofiar ukraińskiego ludobójstwa. Ja panu redaktorowi wypnę to i skoro będzie następne, jeszcze pan mówi o spotkaniach, to bardzo bym prosił, żeby na te kresowe i wołyńskie występować z takim kwiatkiem lnu, bo on nas będzie, i to jest taki kwiatek charakterystyczny, my się sami będziemy mogli rozpoznać na ulicach, czy gdzieś, czy w tym, że to jest na pewno kresowiak.
No bardzo chętnie, zapraszam już teraz. Mhm, dobrze. Mhm. No zobaczymy, jak to wygląda. Pokażcie pan, tak to wygląda. Będę na pewno nie tylko na programy, szczególnie 11 lipca, ale W ogóle w lipcu przypominał o tym, że dokonali Ukraińcy, nie faszyści ukraińscy, nie banderowcy, Ukraińcy rzezi na Polakach za to, że byli Polakami.
No tak, to ludobójstwo to się zaczęło od czasu, kiedy Polska uzyskiwała, była młodym państwem, budowała swoją niepodległość, a podobne ludobójstwo odbyło się na przełomie lat 20. ubiegłego wieku. Wtedy to te wojska pozostawione same sobie, uzbrojone, umundurowane przez Austriaków, i gdy Polska uzyskiwała niepodległość, już były mordy odnotowane na Polakach przez Ukraińców. O tym mówił poseł ziemi tarnopolskiej, oj, wyleciało mi w tej chwili nazwisko, w swojej słynnej mowie sejmowej, gdzie po prostu wypunktował, jak ta rzeź się odbywała. Po drodze w okresie międzywojennym mieliśmy do czynienia również z Ukraińcami, którzy dopuszczali się aktów terroru w okresie międzywojnia na Polakach. Przecież minister Pieracki, niedawno była rocznica, został zamordowany, zastrzelony. No i później w latach okupacji niemieckiej ten Wołyń i 42 rok, końcówka, powstanie, raczej odebranie Borowcowi UPA. No i wtedy te rzezie tak nieśmiało w 43 z kulminacją 11 lipca, wtedy kiedy były właśnie kwit kwiatu, no śliczny ten kwiatek. I to musi być, musimy pamiętać, bo ja dzisiaj przeglądałem materiały, zanim przyjechałem do studia i sobie przypominałem, kiedy był ten pierwszy marsz. Nie mogłem znaleźć materiałów odnośnie 2011 roku, znalazłem tylko 2012, w internecie, w którym Aleksander Szycht, organizator tych marszów, razem ze świętej pamięci posłem Arturem Górskim, organizowali te marsze i do mnie należała część druga na Skwerze Wołyńskim, bo to było dwuczęściowe, to był taki dzień dwuczęściowy, w którym obchodziliśmy to święto. I właśnie złapałem, dzisiaj znalazłem artykuł, gdzie Aleksander Szycht wypowiadał się, że ponad 50% społeczeństwa w ogóle sobie nie zdaje sprawy o tym, co pan redaktor przed chwilą mówił, czyli nie wiedzą, że takie coś miało miejsce.
Mhm. Właśnie o to chodzi.
I ten kwiatek lnu, no, wzbudzi, po pierwsze ma wzbudzić pytanie, co to jest, dlaczego? No i teraz jeżeli każdy będzie zadawał pytania państwu, którzy będziecie, a wiem, że to w Polsce są już te kwiatki kupowane, że będziecie tłumaczyć, co to jest kwiat lnu, że to jest symbol pamięci ludobójstwa dokonanego przez Ukraińców.
Mhm.
Wtedy tych ludzi się troszeczkę więcej znajdzie, którzy... I ta historia się będzie rozprzestrzeniać. Bo ci ludzie, oni patrzą z góry i no nic się nie dzieje, jest coraz gorzej są.
No i gdyby to się mówi, zbrodnia dokonana dwa razy, czy pierwsza za pomocą Ukraińców, a druga po prostu przemilczanie tych ofiar niewinnych ludzi, którzy, tak jak powiedziałem, byli mordowani za to, że byli Polakami.
A nie wiem, czy nie trzeci raz. Rozmawia pan ze skazańcem. Od kilku lat na dość szeroką skalę, na masową skalę niemal, jesteśmy ścigani. Kresowianie, my, ich potomkowie, za pamięć.
No, może zaraz mnie oskarży pan prokurator jeden z drugim.
No już jeżeli to idzie na żywo, tak?
I tak, to jedziemy na żywo, może ja...
No to już jest pan, niech pan,
Znaczy ja już jestem dawno, bo z tego co wiem, znaczony, bo ja bezpardonowo mówię jak było. Znaczy mówię jak było, że to Ukraińcy mordowali Polaków na Wołyniu. I to było jedno z najgorszych ludobójstw, jakie kiedykolwiek widział człowiek. Więc no może zaraz dostanę zaprawdę jakieś wezwanie do pana prokuratora.
no na pewno Młynarczyka, to trzeba dodać, bo to jest kilkaset spraw, to są tysiące godzin przesłuchania, nikt na to nie ma wpływu.
Tak, tak, bo to jest znany pan tutaj.
No to jest skandal. To my we własnym kraju, większość olbrzymia, musimy przechodzić do konspiracji no, bo jesteśmy szantażowani. Nas każe się przepraszać. Ja też miałem ofertę, żebym przeprosił za to, co ja tam piszę o tych Ukraińcach na Facebooku. A zresztą to jest nawet dobry czas, bo w tej chwili włamanie na skrzynki rządowe. A dlaczego się nikt nie czepia? Jakim prawem się włamują na nasze konta osobiste na Facebooku?
Mhm.
Są to ludzie wypłacani, opłacani przez, to są Ukraińcy, którymi dyryguje pan Isajew czy Isajewicz. Oni są finansowani. Po prostu no, się włamują na nasze skrzynki, czytają, bo ja w swoich aktach miałem no, cała teczka, cała gruba teczka tych akt niby dowodowych odnośnie mowy przyjaźni do Ukraińców.
Mhm.
No jaką mowę oni do nas stosują?
No przecież ten pan medialny z Polskiego Związku Piłki Siatkowej, co napisał o Polakach? No przecież to jest obraźliwe. Albo ten ze Śląska, wyleciało mi w tej chwili nazwisko, który do narodowców powiedział wy, <clears throat> pip, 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 pip i tak dalej, do was strzelać. No przepraszam bardzo. I ten sam Młynarczyk, który karze mnie, wnioskuje o ukaranie i innych, on nie widzi w tym nic złego.
A za co pan dokładnie? I przypomnijmy.
Oj, ja to mam taką
Grubą.
grubą teczkę, tam nie, już nie pamiętam dokładnie. Za fraszkę, najwięcej za fraszkę, 3 razy za fraszkę znajdzie się kij na banderowski ryj. To jest moja fraszka, ja już tutaj mówiłem w tym studiu, to w 3 punktach się znajduje, no to jak znajdzie się kij na banderowski ryj?
Mhm.
Co to znaczy? Czy ja to tam od razu, no przecież ten kij to jest, no kij jak kij. Znajdzie się, to nie wiadomo który, czy się znajdzie ten, czy inny.
Mhm.
No to jest kompromitacja wymiaru sprawiedliwości, przepraszam, wymiaru niesprawiedliwości i na koszt podatnika. I nas się tym straszeniem nas się zmusza do tego, żebyśmy się nie zajmowali takimi rzeczami jak pamięcią, czczeniem, organizacją marszów, budowaniem pomników i tak dalej, bo próbuje się nas zastraszyć. Nam tego nie wolno robić. Za antybanderyzm jesteśmy ofiarami antybanderyzmu, bo my, antybanderyści, jesteśmy po prostu za to karani przez banderowców, no, przez probandę.
No, ale nie ma co się dziwić z jednej strony, panie Andrzeju, no bo na tym banderyzmie budowana jest świadomość młodych ludzi na Ukrainie teraz. No to z drugiej strony nie ma co się dziwić.
No
Oczywiście to gotuje krew w moich żyłach, powala z nóg, ale tak to jest.
to powala z nóg.
I potem ktoś typu pan prezydent Duda mówi mi, że mamy żyć w stosunkach przyjaznych z Ukrainą i że to jest nasz przyjaciel. No przepraszam bardzo, ale ja nie jestem człowiekiem, któremuś ktoś pluje w twarz i ja mówię, że deszcz pada. No wybaczy mi pan prezydent, ale jeśli ktoś tak postępuje i patriotów, którzy chcą upamiętnić ludobójstwo, i to nie ludobójstwo takie, przepraszam, ja wiem, że każde ludobójstwo jest czymś ohydnym, najgorszym na świecie, ale ze specjalną, to jest nawet chyba w ONZ to uchwalił, z tego co pamiętam, jeśli chodzi o ludobójstwo na Wołyniu, ze specjalnym okrucieństwem na Wołyniu i my udajemy, albo przynajmniej rządzący tym krajem udają, że go nie ma, że go nie było, albo w ogóle gdzieś tam coś tam się wydarzyło, ale to nie było. I młodzi ludzie, młodzi Polacy nie wiedzą, że coś takiego się wydarzyło. No to jesteśmy na antypodach.
Nie. I to przeraża. Sami Niemcy, bo ojciec był w 27, w ogóle cała rodzina Łukawskich była w 27. Wołyńskiej Dywizji.
I dość często no już poumierali, umierają ci ludzie. Ja jeździłem na te zloty, zjazdy i nawet jakiś artykuł, albo to artykuł ktoś przysłał, ja umieszczałem go w Kresowym Serwisie Informacyjnym, albo to słyszałem, gdzie był nalot na wioskę
Mhm.
tych Ukraińców, rzeź, strzelanina, a dziecko było schowane w budzie.
Mhm.
Psa zastrzelili i dźgali kilkadziesiąt otworów bagnetem temu niemowlakowi. I to dziecko jeszcze, jak już wynieśli się banderowcy, to dziecko jeszcze żyło. Niemiecki lekarz był wezwany i mówi, że Niemiec, w stopniu kapitana niemiecki lekarz, co to dziecko zawiniło, że w takich strasznych okolicznościach zostało poranione. Ono jeszcze żyło, jak ten lekarz się tym dzieckiem zajmował. No, te wszystkie historie według Kormana, 365 metod uśmiercania. Wiem, że ścigani i sądzeni potomkowie Kresowian i sami Kresowianie mówią o tym, przedstawiają ryciny tych tortur, tych nie robi najmniejszego wrażenia na wymiarze sprawiedliwości.
Mhm.
To mnie dziwi i to mnie martwi, jaki to jest wymiar sprawiedliwości. Czy to sędziowie już są dziećmi akcji Wisła? On ma orła, ale pod spodem najprawdopodobniej pod tą togą ma tryzuba. Ten sędzia i cały wymiar sprawiedliwości. No i to naprawdę woła o pomstę do nieba.